Cześć, to Gramy w Piłkę i zapraszam Was do omówienia wczorajszych zdarzeń piłkarskich, czyli dnia 14 stycznia. Zapraszam. Zacznijmy sobie od Vamary Sanogo. Były piłkarz m.in. Legii Warszawa, Górnika Zabrze czy Zagłębia Sosnowiec. Podpisał on kontrakt z występującym na piątym szczeblu we Włoszech Caronese. Nie wiadomo, do kiedy podpisał on kontrakt. Ostatnio Vamara grał na Malcie. Jeśli mówię źle to nazwisko, poprawcie mnie w komentarzach. Tornike Gaprindashvili przeszedł z Zagłębia Lubin do Arki Gdynia. Podpisał umowę z klubem z Gdyni do 30 czerwca tego roku. Oto wczorajsze mecze Serie A, Ligę La Ligi, Bundesligi, Premier League i finał Superpucharu Hiszpanii. A dzisiaj, jak kogoś to interesuje, to Puchar Narodów Afryki, League 2, La Liga druga, Serie A i Liga Portugalska. Dziękuję za dzisiejsze oglądanie, zapraszam na moje media społecznościowe, które się to teraz wyświetlają. No i jeśli oglądacie to na TikToku, to zapraszam Was do zaobserwowania tej i do polubienia tego filmu. No i widzimy się już jutro. Cześć!